Dzień dobry, z tej strony Marcin Makowski. Chciałbym Państwa serdecznie zachęcić do kupna cyfrowego wydania tygodnika Do Rzeczy. Mamy nadzieję, że bardzo szybko będziemy mogli wrócić do Państwa wraz z drukiem. No wiemy, w jakich czasach żyjemy, ale też o tych czasach piszemy. W tym numerze zastanawiamy się, jaka będzie Polska i jaki będzie świat po koronawirusie, nie tylko od strony politycznej, nie tylko od strony ekonomicznej, ale również od strony psychiki ludzkiej, od tego, co się stanie z człowiekiem po tak długim okresie stanu nadzwyczajnego. Ale oczywiście Tygodnik Do Rzeczy funkcjonuje pod względem wydawniczym zupełnie normalnie. Wszystkie te same rubryki, ci sami komentatorzy i te same działy, do których Państwo się przyzwyczaili i przywykli, są dostępne na wszystkich platformach właściwie sprzedaży cyfrowej. No i tak jak mówiłem, mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli się zobaczyć wszyscy razem w druku. Do tego tutaj zmierzamy w naszej redakcji. No i taki będzie nasz plan na najbliższe wydania. Miłej lektury.